Patronem wydania jest serwis audiobook.pl.
Henryk Sienkiewicz, Krzyżacy. Czyta Zbigniew Wróbel. Tom pierwszy, rozdział pierwszy. W Tyńcu w gospodzie pod Lutym Turem, należącej do opactwa, siedziało kilku ludzi, słuchając opowiadania wojaka bywalca, który z dalekich stron przybywszy, prawił im o przygodach, jakich na wojnie i w czasie podróży doznał. Człek był brodaty, w sile wieku, pleczysty, prawie ogromny, ale wychudły. Włosy nosił ujęte w pątlik, czyli w siatkę, naszywaną paciorkami. Na sobie miał skórzany kubrak z pręgami wyciśniętymi przez pancerz, na nim pas, cały z miedzianych klamr, za pasem nóż w rogowej pochwie, przy boku zaś krótki kort podróżny. Tuż przy nim za stołem siedział młodzieńczyk o długich włosach i wesołym spojrzeniu. Widocznie jego towarzysz lub może giermek, bo przybrany także po podróżnemu w taki sam powyciskany od zbroicy skórzany kubrak.